Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, jak zawsze na początku zapraszam do sklepu snumizmatyka.pl, internetowy sklep dla kolekcjonerów. Link do tego sklepu oczywiście znajdziecie również w opisie pod filmem oraz kod rabatowy w wysokości 10%. Kod brzmi ROSTEK2024. Ten kod jest ważny do końca roku i jest wielokrotnego użytku. Także zapraszam na stronę tego sklepu do przejrzenia oferty i do ewentualnych zakupów. Także zapraszam. Oraz zapraszam do ogólnego czytania opisu pod filmem. Są tam podlinkowane kanały, które polecam oraz, moi drodzy, przydatne informacje na temat danej monety. Także zaczynamy. Moi drodzy, dzisiaj złotówka z 1990 roku. Moneta aktualnie w obiegu. Mam tutaj dwie sztuki, jedna w gradingu NGC z notą MS67 i jedna w folderku. Moi drodzy, czemu to dzisiaj nagrywam? A nagrywam to z powodu takiego, że przeżyłem naprawdę szok, widząc zakończoną aukcję na Allegro. Dynka mi do tej pory dymi, ale no właśnie licytacje rządzą się własnymi prawami. No i ktoś po prostu chciał mieć tą monetę i tyle pieniędzy za tą monetę wyłożył. Ale zaczniemy od opisania tej monety. A więc, moi drodzy, waga tej monety jest to 5 gram, średnica 23 mm. Moneta jest wykonana z miedzioniklu. Runbok, obrzeże na przemian gładkie i ząbkowane, stempel zwykły, moneta obiegowa. Monetę zaprojektowały dwie panie. Awers zaprojektowała pani Stanisława Wątróbska - Frindt, a rewers zaprojektowała pani Ewa Tyc-Karpińska. Nakład, moi drodzy, tej oto złotówki jest to 20 240 000 sztuk.
Jest to ogólnie pierwszy rocznik, pierwszy nakład obecnego pieniądza obiegowego, który weszedł w 1995 roku, więc nikt nie przypuszczał, że będzie to kiedyś bardzo poszukiwana pozycja, więc tych monet odłożonych w rolkach, w workach naprawdę nie ma. Więc ta moneta w obiegu już się dość mocno zużyła. No i moi drodzy, przez to jest wysoka cena za tą monetę. Opiszmy sobie awers i rewers dla tej monety. W centralnym punkcie umieszczono godło orła w koronie. Pod łapą orła znajduje się znak Mennicy Warszawskiej MW. Poniżej mamy rok bicia. W otoku mamy Rzeczpospolita Polska i dwa przerwniki w formie kropek. <clears throat> Na rewersie, jak widzimy, w centralnym praktycznie punkcie mamy już umieszczoną cyfrę 1. Pod nią nazwa nominału złoty i wieniec z liści dębowych, które otacza właśnie nominał i nazwę nominału. No i przejdźmy może teraz, moi drodzy, do tej rekordowej ceny za tą monetę, bo naprawdę no nie przypuszczałem, że ta moneta będzie kosztowała już praktycznie takie pieniądze, jak bardzo ładne, bardzo piękne monety z drugiej Rzeczpospolitej Polskiej, czyli monety międzywojenne. Moneta oczywiście była w slabie NGC i, moi drodzy, nota bardzo wysoka i ta moneta też <laughs> bardzo wysoką cenę uzyskała. Właśnie w takim slabie NGC. No i moi drodzy, teraz jak Wam się wyświetla ta pozycja i widzimy tutaj, że jest to złotówka z 90 roku z notą MS68. Naprawdę, naprawdę wysoka nota. Tu jeszcze Wam teraz, moi drodzy, wklejam, zanim przejdziemy do ceny, wklejam Wam kawałek listy z NGC. Ogólnie tej monety w NGC jest ogradowanych 114 sztuk.
I jak widzimy, jedna sztuka, mówimy tutaj tylko i wyłącznie o monetach z notą numeryczną. Więc mamy jedną sztukę w AU58, później mamy MSA 62 3 sztuki, MS63 6 sztuk, MS64 13 sztuk, MS65 24 sztuki, MS66 25 sztuk, MS67 36 sztuk, MS68 5 sztuk i jedyna z MS-em 69. Więc ta, która się sprzedała na Allegro i moi drodzy, naprawdę nie spodziewałem się. Moneta sprzedała się, moi drodzy, za 2900 zł 99 groszy. Jest to naprawdę kosmiczna cena za złotówkę z 90 roku. Nie chciałbym teraz wiedzieć, ile ktoś by mógł wyłożyć za właśnie tego MSA 69. No przypuszczam, że cena kręciłaby się przy, myślę, 4-5 tysiącach złotych za tą złotówkę. Także naprawdę, naprawdę duże, bardzo duże pieniądze za złotówkę z 90 roku. A dodam, jeszcze tutaj teraz licytowało to 19 osób, więc 3, można powiedzieć, że nawet nie 3, a raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 osób oferowało za tą monetę więcej niż 2,5 tysiąca złotych. Więc naprawdę <laughs> gruba cena. Więc kto ma taką złotówę w super stanie, może naprawdę liczyć po ogradowaniu oczywiście, gdyż ten grading tutaj mocno podbił tą cenę na tak wysokie kwoty. A na przykład taki MS67, no to można powiedzieć, że jest to cena między 1600 do 2000 zł za MSA 67. Wiem, ciężko zdobyć już tą złotówkę, no ale no trzeba na nią niestety swoje odczekać, jeśli ktoś nie ma. Dobra, moi drodzy, będzie to na tyle. Oczywiście zapraszam osoby, które oglądają moje filmy, a jeszcze nie subskrybują. Zapraszam do subskrypcji. Dziękuję również aktualnym moim subskrybentom za subskrypcję, za komentarze, za lajki pod filmami oraz dziękuję moim 5 wspierającym mój kanał. Także jest to na tyle. Dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.